Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym vlogmasie. Vlogmas zaczynamy troszeczkę później dzisiaj, tak o 16:30. No, ale jesteśmy na krakowskim przedmieściu. Chciałam wam pokazać światełka, jak tutaj jest ładnie w tym roku. No, jesteśmy z Emcią i z mamcią i z Matyldą, tak? Tutaj jest Emcia, tu jest Matylda i mama. No i tutaj są światełka. Is that Santa?
Yeah.
Oh my goodness! Oh my goodness!
Chcesz pójść do Santy? A chcesz tylko tutaj... Mówisz, że dotyka jest ciężko wyczaje.
No tutaj rozkmina, czy to jest świeże, czy sztuczne. Bo jakby po środku jest sztuczne, ale czy te gałązki są świeże? Ale moim zdaniem to jest sztuczne.
Tak?
Ale naprawdę ciężko, ciężko
Nie?
<laughs> rozkrać. No, a jest naprawdę bardzo fajnie. Specjalnie przyjechaliśmy w środku tygodnia, żeby nie było aż tyle ludzi. No ale jednak trochę ludzi jest. A nawet nie wyobrażam sobie, co tutaj będzie w weekend, ale naprawdę jak jesteście z Warszawy, czy będziecie w Warszawie, to polecam, bo przepięknie jest tutaj zrobione. Bardzo mi się podoba w tym roku.
Whoa, Matilda! Look, do you see the pretend fountain? Fontanna niebieska. You gonna go to the Christmas market one day and kiss boys? No, you won't do that, right? Właśnie. <laughs> Oh, thanks. Właśnie wróciliśmy do domu, szybko zrobiliśmy kaszę. John już prawie miał skończoną, jak wróciliśmy. <laughs> Mama nie ten, bo zrobiłam rodzicom taki
Tak, ja pokażę, ale jest tak, o tak mało tego pysznego
kromki.
To
Jest boczek.
baconiku tutaj, tak.
jest jedna kanapka dla dwojga?
Nie, już ci robię drugą, już. Sorry. Świeży chleb upieczony i to jest mój ulubiony w ogóle. Przepis podlinkowałam w Instagramie, bo to nie jest mój przepis, ale tutaj jest 1/3 mąki orkiszowej, 1/3 takiej pszennej i 1/3 multigrain. Multigrain. No.
Wieloziarnisty.
Wiele, tak.
Nie wieloziarnista, tylko pełnoziarnista. O, pełnoziarnista.
That's whole, not multi.
No. I wyszedł ten chlebek mega fajny. Skórka chrupiąca, super, naprawdę bardzo dobry chleb. No a przez to, że z Johnem zjedliśmy <clears throat> sporo tego chlebu dzisiaj, to teraz ja robię nam wraps z tym samymi składnikami. Wróciliśmy, pijemy kawę, jesteśmy po obiedzie, dziewczynki śpią. Czy jedna śpi?
Chcesz pół jeszcze?
Druga jeszcze nie śpi.
Tu usiedliśmy.
I mama się... No tak, to już...
Ja nie chcę innej.
To i wyjadamy,
O, oddaj tam, oddaj, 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 oddaj.
<laughs> dostałam czekoladki od koleżanki i wyjadamy właśnie do herbatki. I rodzice próbują wszystkie po pół, żeby aż tyle nie jeść. Mama powiedziała, że się bardzo stęskniła za nami, że jej jest tak pusto w domu i w ogóle.
Za dziećmi.
<laughs> A jestem dziecko twoje.
Ale ty już jesteś dorosła.
No, już się stęskniła za to, że non-stop paczki przychodziły do mnie.
No. Ale dzisiaj przyszła do ciebie, do nas.
Tak.
Przyszła jedna paczka.
Tak, to jest by accident. Tutaj dostaliśmy paczkę dzisiaj od Kredka Shop. Nie wiem, czy znacie. Naprawdę są tam bardzo, bardzo, bardzo fajne rzeczy. Ach, dostałam od nich chyba 2 lata temu też kilka rzeczy świątecznych. I tutaj otwieramy. Oh my god, jakie cuda. To od razu powieszę na choinkę. Tutaj jakie pineski fajne. O, jakie cuda. Jakby święta były jeszcze. Oh no, John Puffs. <laughs> Puff balls. Matylda uwielbia. <laughs> She loves puff balls. Super. Dobra, dzisiaj jestem bez makijażu, bo zapomniałam nałożyć makijaż dzisiaj. Mówię wam szczerze. Poczekajcie, może tutaj was przesunę. John ogląda Jeopardy. O, może do tyłu. O, perfect. Dobra, w miarę okej. Albo może tak będzie. Nie, tak będzie lepiej. O, tak będzie lepiej. Dobra, chciałam wam pokazać, jakby do tych pluszaków było dodane takie kokardki z reniferkiem. Takie słodkie, że też chyba powieszę je na naszym drzewie, bo są super. No, jeśli chodzi o pluszaki, to dostaliśmy pizzę taką i takie frytki. I myślę, nie jestem na 100% pewna, ale myślę, że te frytki tak się wyjmuje. Tak. Wiem, że Matylda będzie to uwielbiać. Jaki fajny pomysł, że każda jakby frytka jest ten. No, naprawdę super sprawa. Bardzo, no, mega. <laughs> To jest my favorite. Ja chyba będę się tym bawić. Dobra. Co tutaj jeszcze mamy? Jeśli chodzi o takie świąteczne rzeczy, to też powiedziałam, że od razu powieszę na choince, bo mega fajna taka ozdoba. A i też od razu daję na kanapę te poduszki. Jest jedna z reniferem czy z caribou, taki biały i to jest, nie wiem czy widać, ale to jest takie fuzzy. I z tyłu też jest taki bardzo fajny, ciepły, miękki materiał.
Szeleszczę dużo. O, widzicie, jest taki fuzzy. A, jakie milutkie. Fajne, będziemy mieć na kanapie. I drugi też jest taki cały w tym plaid i też jest taka choinka z bombą, z takimi puffies, tak jak te, które też były dołączone, a my uwielbiamy te puffies, bo różne gry z nimi się bawimy. To też taki bardzo fajny dodatek. Jakbyśmy mieli kota, to hu, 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 też by było. No i o, jeszcze jedna poszewka na... Też chcę otworzyć, żebyście zobaczyli. Dwie tutaj są. Zaszaleli. Tutaj jest jedna taka też z reniferem, tylko jakby na odwrót. To jest białe z tym. Też bardzo fajne. Ja uwielbiam tą kratkę. I druga jest też taka czerwona, też super. Fajnie, dobrze, że nie schowałam wszystkie moje poduszki i teraz będę mogła je wypełnić i będziemy mieć całą kanapę w poduszkach. Ja uwielbiam! A John się ze mnie śmieje, że ja jestem throw pillow queen, bo tak uwielbiam te throw pillars. Pillows. Pillars. Maseczki też. Trzy różne kolory. Jeden z pieskami, a drugi ten, co Matylda co święta i trzeci taki czerwony. Też fajne. Teraz z tymi maseczkami to nigdy nie może być. O, jeszcze jedna. I czwarta taka fajna, bo w kwiatki. Teraz nigdy nie może mieć za dużo tych, więcej tych pomponików. O, jest, uwielbiam. A co jeszcze tutaj dostaliśmy? Takie kokardki do włosów. <gasps> John. Jak Matylda to zobaczy, to umrze z radości. Po prostu różne takie kokardki do włosów. Jak wiecie, teraz Matylda ma fazę. Może nie wiecie. Teraz Matylda ma fazę i nakłada wszystkie kokardki, które ma na głowę. I po prostu jej to wpina i ona minimum ma chyba 5 do 8 dziennie. I to jest po prostu hit u nas. Też taka z truskaweczką, super. I te czerwone też bardzo fajne. I mam taką samą outfit dla Emci na święta. To też może mi się uda. Przez to, że są takie gładkie w środku. Mogę Wam pokazać. A tutaj na tej większej, widzicie, to nie jest, nie będzie to jakby, nie ma tutaj jakby kolców, jest takie bardzo, bardzo miękka. Myślę, że uda mi się wpiąć do Emci, może nawet na zdjęciach kilka. Będzie super. Bardzo, to będzie największy hit, wiem, dla dziewczynek. To i frytki chyba <laughs> będą największy hit. A ja się cieszę, ja nie wiem, skąd oni mają te cienkopisy, ale to są najlepsze cienkopisy na świecie. Ja je używałam, bo już miałam raz Ja je używałam non-stop, bo pamiętam, że też używałam je też. Dostaliśmy 2 lata temu chyba paczkę też od The Kredka Shop, od sklep jakby kredki i po prostu ja je używałam non-stop, dopóki nie umarły. I uwielbiam te cienkopisy. Ja nie wiem, skąd oni je mają, ale są naprawdę cudowne. I pamiętam, że nawet je używałam tylko jak Matylda poszła spać, bo ona bardzo <laughs> chciała z nimi korzystać, a dla mnie były po prostu no, najlepsze do używania. I tutaj mamy różne taki reniferek i też są chipsy na górze, ale naprawdę mega, mega fajne. I jeszcze co tutaj mamy? O, tutaj taki bardzo fajny garland z takim trakiem i z choinkami. Bardzo lubię takie motifs, jeśli chodzi o świąteczne ozdoby. Mam już plan, że mam nadzieję, że dotrą takie półki, bo zamówiłam półki tutaj, żeby były za kanapą. Jak dotrą, to właśnie bym chciała ozdobić tym te półki na święta. To by było idealne. A jak nie w tym roku, to na pewno w następnym skorzystam. Super sprawa, naprawdę też bardzo fajne. No i tutaj jeszcze taki fajny worek, może na winko, czy na jakieś tam drobiazgi jako prezent. Też wykorzystam prawdopodobnie, bo ja lubię takie rzeczy właśnie wykorzystać. Jak dostaję takie fajne torebki, to super właśnie na prezenty. Albo też może być na dekorację, bo też tutaj jest ten motyw z tym. I też mieć, nie wiem, pod choinkę wystawić jako element dekoracyjny, też super. I tutaj mamy, jakie fajne magnesy. Super. Magnesy takie kawowe, śniadaniowe. I tutaj mamy właśnie taką kawę, cały zestaw śniadaniowy, super gofr. Nie, to są jajka. O Jezu, ja myślałam, że to jest gofr, a to są jajka. Też taka naprawdę super, o, bacon and eggs. <laughs> Super, bardzo fajne. Mega, bardzo, bardzo dziękujemy za tę wspaniałą niespodziankę. Ja biorę się za wieszanie i widzę, słyszę, że Matylda jeszcze nie śpi. To czas, żeby też się tym zająć.
Już miś jest. I teraz misie. Drugi jest tutaj. Tutaj. Patrzy się na prezenty. Elfina też. O, nie pokazywałam wam dzisiaj. Elfina tutaj odwiedziła Matyldę. A musi lecieć z powrotem do North Pole. No. Na jej miejsce damy może tutaj. Super. O, super to wygląda, mega.
Dobra, kochani, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał, że lubiliście zwiedzać Warszawę tak bardzo, jak ja lubiłam Wam pokazywać tą Warszawę i te światełka. Jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze Matylda i ja i nasza baby Emma życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!